Dzień dobry, witajcie o poranku. Zapraszam Was do codziennej gimnastyki w ten śnieżny i słoneczny poranek. U mnie za oknem trochę zimy, trochę wiosny. Jestem ciekawa, jak to wygląda u nas, ale u nas w sercu jest zawsze pełno słońca i tym słońcem dzielimy się ze wszystkimi osobami na zewnątrz i dlatego też ta gimnastyka. 5 rytuałów tybetańskich, które daje nam ogrom energii, które sprawia, że możemy cieszyć się każdym dniem, a jeżeli my jesteśmy radośni i zadowoleni, to też ta energia promieniuje dookoła i możemy dzielić się nią z innymi. Również nasze ciała, które stają się coraz młodsze, coraz sprawniejsze, coraz piękniejsze, emanują tą pozytywną energią, także zachęcam do tego, żebyśmy każdego dnia już do końca życia ćwiczyli te 5 prostych ćwiczeń. Skupiamy się na sobie, na swoim ciele, na tym, co jest tu i teraz, po to, żeby można było wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości na tyle, na ile w danym dniu ciało nam pozwala. A jeszcze jedna ważna rzecz to woda. Przypominam o piciu wody. I zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. I dzisiejsza myśl, którą wprowadzamy razem z naszą gimnastyką, to oddalam od siebie złe myśli. I z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż sobie dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyły powietrze głęboko tu, gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21.
Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Kręgosłup przyklejony maksymalną powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech. Unieś głowę. Pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij, przewróć się na bok. Powoli podnieś. Popij wodę.
I do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl się do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Oddalam od siebie złe myśli. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Najpierw w jedną stronę, potem w drugą. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz i głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, starając się unieść jak najwyżej, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3.
Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Oddalam od siebie złe myśli. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji ćwiczenia możesz oprzeć ręce na łokciach, jeżeli jest Ci zbyt trudno obciążać nadgarstki. A wersja oryginalna. Opieramy dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś do góry głowę, całe ciało i na wdech przenieś pośladki mocno w górę, naprężając nogi i grzbiet. Łokcie są lekko skierowane na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech.
6,
Wydech.
7,
Wydech.
8,
Wydech.
9,
Wydech.
10. Oddalam od siebie złe myśli.
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Wydech.
13,
Wydech.
14,
Wydech.
15,
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unosimy do góry biodra, blokujemy i odwodzimy od siebie kolana i przywodzimy. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
Rozluźnij, poruszaj biodrami na boki, żeby odcinek lędźwiowy kręgosłupa się rozluźnił. Przewróć się na bok. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach, nastawiam czas na 60 sekund. Wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, żeby łokcie znajdowały się pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj mocno pośladki. Cały czas oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy, skup się na oddechu i pozwól, żeby ciało się zrelaksowało. Oddychaj do brzucha i razem z oddechem spraw, żeby kolejno Twoje ciało puszczało napięcie. Najpierw skup się na stopach. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki.
brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij czoło, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Poczuj, jak oddech swobodnie przepływa przez całe Twoje ciało. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I przejdziemy jeszcze do gimnastyki oczu. Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół. Unosimy lekko głowę do góry i blokujemy, żeby się nie poruszała. Będą się poruszały tylko mięśnie oczu. Staramy się jak najmocniej, jak najdalej, tak jakby mięśnie miały uciągnąć całą naszą głowę i zaczynamy od ruchów poziomych. W prawo i w lewo. Prawo, lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i lewo. Mrugamy.
I teraz góra, dół. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra i dół. Zamykamy oczy, oddychamy i pracujemy po skosach. Prawo góra, lewo dół. Prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół. Mrugamy. Druga strona. Lewo góra, prawo dół. Lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech, wydech. I teraz ruchy okrężne. Najpierw kręcimy w prawą stronę jak najszerzej i jak najmocniej samym wzrokiem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mrugamy. Druga strona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zamknij na chwilę oczy, przyłóż dłonie, pooddychaj. Otwórz oczy, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam pięknego, słonecznego, pełnego energii dnia.